Mało amunicji.
Czyli nie możesz pudłować. Dobra, kowboju. Podsadź mnie. Gotowy?
Tak jest.
Chodźmy.
Chodź.
Dobra.
Uważaj.
Zawsze uważam.
To podchwytliwe pytanie. Dawno nie byłem na zewnątrz.
Prawie jak randka.
No cóż, jestem romantykiem.
Tak, to widać. Gdzie drabina?
Musi być gdzieś tutaj w okolicy. Jest!
Super, przynieś ją.
Damy przodem.
Dama. Chyba mnie z kimś pomyliłeś.
Rzadko się mylę.
Tędy. Tędy. Myślisz, że Robert wciąż ma naszą broń?
Lepiej, żeby miał.
Jak już odzyskamy, to warto bez problemu go rozładujemy. Czekaj! Zarodniki.
Skąd one się biorą do cholery? Ostatnio było tu czysto.
Coś je tu rozpyla. Ostrożnie.
Mamy winnego.
To świeże zwłoki. Oczy dookoła głowy.
Przyciśniemy się tędy.
Nic ci nie jest?
Ten cholerny sufit się wali. Uważaj! Tędy.
Spokojnie. Jest! Ostrożnie, ostrożnie.
Pomocy! Maska mi się zepsuła. Proszę, nie chcę się przemienić. Błagam.
Co? Spadamy stąd. Przed nami. Słyszysz? Jak to załatwimy?
Jezu.
Dobra. To już wszystkie.
Miejmy nadzieję.
Wracajmy do miasta. Świeże powietrze. Właśnie dlatego lubię być na zewnątrz. Nienawidzę miejskiego smrodu.
Powiedz Billowi, żeby ci skołował odświeżacz powietrza.
Niezły pomysł. Szkoda tylko, że są przeterminowane. Tędy. Zasłoń wejście.
Jasne.
Cholera, deska spadła. Byłbyś tak dobry?
Idę.
Hej, podaj mi ją.
Ciężka jest.
Dam radę.
Okej.
Rusz tu swoje 4 litery.
Sprawdźmy, czy w pobliżu nie ma żołnierzy.
Czysto, chodźmy. Zamknij. Podnieś tę amunicję. Na pewno się przyda. Hej, mały. Sprawdź, czy droga wolna. Żadnych żołnierzy czy ludzi Roberta, okej?
On wie, że do niego idziemy.
To tylko dodaje pikanterii. Dobra, chodź.
Hej, Tess, hej, Tess! Hej, ślicznotko, co tam? Masz jakiś towar?
Nie teraz, Terence.
Nie, nie, spoko, spoko, spoko. Mam kartę.
Nie teraz. Słyszysz?
Okej, rozumiem. Nie ma co być białym.
Zepsujesz, kupujesz.
Tess. Cześć. Dawno cię nie było.
No, dokąd to?
Malik, siadaj.
O, sorry, Tess. Nie wiedziałem, że jest z tobą. Wchodźcie.
Kto to?
Stare dzieje, nie pytaj. Szukam Roberta. Przechodził tędy?
Pół godziny temu. Poszedł na nabrzeże. Tam jest.
No to jazda.
Przepuśćcie nas.
Radzę wam zawrócić i wracać tam, skąd żeście przyleźli.
Nic do was nie mamy. Przyszliśmy po Roberta. Możemy to rozegrać pokojowo.
W tył zwrot i wypierdalać.
Nie ruszę się stąd bez Roberta.
Rozjebie ci łeb, suko, jeśli zostaniesz tu choćby chwilę dłużej. Rozumiesz?
Jebać to.
Chować się!
Gotowy?
Tak.
Będę cię osłaniać. Zajdź ich z boku. To było dobre.
Zapłacisz mi za to!
Dobra robota, kowboju.
I wzajemnie. Skąd on do cholery wytrzasnął tych ludzi?
Robert to spec od wystawiania czeków bez pokrycia. Ukróćmy ten proceder. Cholera, tędy nie przejdziemy. Hej, podsadź mnie.
No dobra.
Podaj mi rękę. No i już.
Dobra.
Tutaj, Joel. Kolejni ludzie Roberta.
Widzę.
Skąd wiesz, że tu przyjdą?
Dwóch naszych zginęło, próbując zdjąć Tess. Na bank pojawi się tu z Joelem, żeby dopaść Roberta.
Jezu. Mogliśmy nie brać tej fuchy.
Nic już nie poradzimy.
Cicho i skutecznie.
Rozdzielmy się. Sprawdź, czy nikt się tu nie kręci.
Nieźle strzelasz, kowboju. Dobrze! Uwaga!
Stary, tylko bez głupich akcji. Ochujałeś?
Przeszukajmy to miejsce.
Ej! Skrzynie z zaopatrzeniem zabezpieczone w południowym magazynie.
Dobra, jeszcze jeden szybki obchód i spadamy. Zaraz rodzina policji.
A co z Robertem? Kim się dzisiaj chowa? Nie zostanie tu sam, ma paranoję.
Nie wiem, kurwa, trzeba pogadać z innymi. Coś się wymyśli.
Co tam? Ej, coś słyszałem.
Tam coś.
Tak trzymać.
Długo nie ma.
Brawo, szeryfie.
Tak, osłaniam cię!
Mogliśmy wziąć więcej ludzi.
To by nas spowolniło.
Co? Masz rację. Chodź. Droga do doków prowadzi tędy. Jest nasz chłopiec. Sukinsynek.
Kończmy z tym.
Trzeba działać ostrożnie. Roi się tu od wojskowych.
Dostawy ustały dawno temu.
Straciliśmy wszystkie kontakty na północy i południu. Nie wiem, kto teraz będzie nam dostarczał towary. To dlatego musimy brać te gówniane ochroniarzy fuch.
Pierdolony robot. To by nadawał się do tej roboty.
Nawet jeśli, to co z tego? Mówię ci, ta strefa jest skończona. Trzeba się stąd zawijać.
Pojebało cię? Wyjście na zewnątrz to samobójstwo.
Nożownikom się jakoś udaje. Jak myślisz, co się stanie, kiedy wyczerpią się zapasy?
Mimo wszystko wolę zostać tutaj.
Co? Coś słyszałem. Tak, co to było do diabła?
Dobrze! Dobry strzał.
Jesteś martwy, dupku! Otoczyć go!
Jasne. Osłaniać mnie! Jest mój!
Proszę bardzo.
Teraz cię mam, dupku!
Ej, zobacz.
Nic mi nie jest.
Biuro. Robert pewnie tam wbiegł. Chodźmy. Nie ma co czekać.
Cholera! Do tyłu, kurwa, do tyłu!
Chcemy tylko pogadać, Robert.
Nie mamy o czym, kurwa, rozmawiać!
Odłóż broń!
Weź się pierdol!
Ucieka!
Robert!
Joel, tędy! Chodź, wbiegł tutaj. Jest nasz! Joel! No cześć, Robert.
Tess. Joel. Nie gniewajcie się.
Ależ skąd?
Jasne. A, kurwa mać!
Stęskniliśmy się.
Słuchaj, cokolwiek słyszeliście, to nieprawda, okej? Musicie wiedzieć, że...
Broń! Możesz powiedzieć tam, gdzie jest broń?
Tak, jasne, tylko że... Tyle, że to jest skomplikowane. Po prostu mnie posłuchajcie. Mapa! Dobra, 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 dobra!
Przestań miauczeć. Mów co z bronią.
Sprzedałem ją.
Coś ty powiedział?
Nie miałem innego wyboru, miałem długi.
Dług masz u nas. Chyba postawiłeś na złego konia.
Musicie dać mi czas. Dajcie mi tydzień.
Wiesz, może bym się zgodziła, gdybyś mnie kurwa nie próbował zabić.
To nie tak, ja...
Kto ma naszą broń?
Nie mogę powiedzieć. Dajcie mi tylko kilka...
Powiesz, kto ma tę broń?
Oddałem ją świetliku. Miałem dług u świetlików.
Co?
Hej. Oni już wszyscy prawie padli. Możemy tam pójść, wykończyć ich i zabrać broń. Może się udać. No co? Jebać pieprzonych frajerów! Załatwmy ich!
To naprawdę głupi pomysł.
I co teraz?
Idziemy odzyskać towar.
Jak?
Nie wiem. Wyjaśnimy im, jak się sprawy mają. Więc poszukajmy jakiegoś świetlika.
Nie musicie daleko szukać.
No i proszę. Królowa Świetlików.
Co tu robicie?
Interesy. Coś źle wyglądasz.
A gdzie Robert? <laughs> Potrzebny był mi żywy.
Broń, którą wam dał, nie była na sprzedaż. Chcę ją odzyskać.
To tak nie działa, Tess.
Więc niech zadziała.
Zapłaciłam za tę broń. Chcesz ją odzyskać, to zapracuj na nią.
O ilu kartkach rozmawiamy?
Pff, w dupie mam kartki na żywność. Muszę coś przemycić z miasta. Pomóżcie mi. Wtedy oddam wam waszą broń.
Skąd pewność, że ją macie? Podobno wojskowi porządnie was przetrzewili.
A dokładnie tak było. Pokażę wam ją. Muszę stąd wiać. Decydujcie się.
Najpierw zobaczę broń.
Za mną.